Po tym biegu ty jesteś, nie? Czy nie?
Pierdzielisz.
Siemanko, z tej strony Krzysztof Witam was na kanale Piwni Bracia.
i Marcin.
Jak widzicie po tytule, po raz kolejny jadę na Piwną Milę. Impreza znowu na Stadionie Leśnym w Sopocie i znowu browar spółdzielczy uwarzył piwko. Dla tych, którzy nie wiedzą i pierwszy raz oglądają naszą relację z Piwnej Mili, to na czym to polega? Jest start, wypijamy piwko, 330 ml i biegniemy kółko. I tak 4 razy, żeby była tam mila, czyli 1608-9 metrów. To jest bardzo proste, ale w praktyce to jest bardzo trudne. Trzeba umieć pić, to jest najważniejsze. Otwieramy. Ej, dla mnie już jest to druga impreza tego typu i generalnie mega się stresuję, nie? Chciałem ten swój czas pobić, to było bodajże 13:10. Trening był hardkorowy, powiedzmy. Mam nadzieję, że poprawimy chociaż o te pół minuty.
Ja mogę tak powiedzieć?
No co chcesz powiedzieć? Będziesz mi kibicował?
Tak.
Dobra, już jesteśmy na miejscu. W tej edycji było ciężej zaparkować. To jest minus, to jest krok wstecz. Już parę biegów za nami, idziemy odebrać numery startowe. O Jezus. Stres sięga zenitu. Co tu się dzieje? Jaka impreza?
Let's do this.
Już zobacz, dzika, nie?
Po tym biegu ty jesteś, nie? Czy nie?
Pierdzielisz.
A co ile to jest?
Bez kitu.
No.
Ale mnie... Siema, zostało 10 minut do biegu. Tutaj sprintują już. Kurde, jakiego ja mam stresa, panowie i panie. Postaramy się pobić czas. Ponoć pani Agnieszka z Puckiego mówiła, że piwo jest hardkorowo nagazowane, więc będzie dodatkowe utrudnienie. O rety, już się boję. Ja się jeszcze rozgrzewam i widzicie mnie na starcie. Na razie.
Nie pijcie jeszcze tego piwa, mamy 3 minuty do startu.
Dobra,
Aha, jak ja wezmę.
jedziemy. No, jesteśmy już po biegu. Nie było tak hardkorowo jak w zeszłej jesieni. Piwko faktycznie było bardziej nagazowane, ale smaczniejsze, co w mojej opinii na mnie lepiej zadziałało. I pobiłem rekord, chyba jednak oficjalnie o 30 sekund. Swój rekord personalny, tak? Więc jest git. Jestem w lepszym stanie, wybekałem wszystko. Piwna Mila w Sopocie, to jest dopiero impreza. No.
Miałem ochotę na piąte jeszcze.
A jest ze mną Czarek. Czarek ma ochotę na piąte, właśnie. Czarek miał czas jaki?
No nie, coś koło 8 minut, także.
Zdradź swoją taktykę, bo mi to zajęło 12 ponad sekund.
Trzeba przyjechać na kaców.
Nie. Ja właśnie na poprzedniej edycji byłem na kacu i miałem ponad 13 minut, ja się nie zgadzam. No to zdradź parę trików, tipów, jak przebiec piwną milę poniżej 8 minut.
Trenowanie przez okrągły rok do następnej edycji. Przede wszystkim, przede wszystkim.
<laughs>
I tylko nie tylko biegania, tylko też...
A, czyli uważasz, że też trzeba...
Tak, codziennie trzeba
Myślisz właśnie, że trzeba walić z butelki?
ze dwie butelki złocistego płynu, tak,
Ale właśnie nie przelewać... Ale nie przelewać do szkła, tylko pić z butelki.
z butelki, bo to zupełnie inaczej się pije, zupełnie inaczej się pije.
Z butelki trenować, widzicie? Jak radziłeś sobie w trakcie biegu?
W trakcie biegu już nie było tak łatwo, bo zupełnie inaczej się biega z pełnym brzuchem złocistego płynu, a zupełnie inaczej na czczo.
Mhm. No.
I całą tajemnicą sukcesu jest chyba bekanie podczas biegu.
Beka trzeba podczas biegu. Tip numer 2.
A trik numer 3
Czy myślisz, że dlatego, że jesteś w formie takiej na co dzień, praca i ten, to nie miało znaczenia, nie? Bieganie, no też tak uważam.
kompletnie. To jest tylko i wyłącznie tutaj pomiędzy tymi dwoma poduszkami tutaj się wszystko odbywa.
Mhm. Dobra, a jaką miałeś technikę picia? Waliłeś 3 łyki naraz, czy
Nie, łyk, oddech, łyk, oddech. I to takie duże łyki, bardzo duże łyki.
duże łyki?
Inni mają taką technikę, że połykają całe piwo w 3 sekundy, ale nie wiem, jak to się robi, ja musiałem po prostu.
Razem z butelką.
Dokładnie, razem ja się bałem, że wciągną butelkę ze sobą.
Dokładnie. Czyli widzicie, macie 3 tipy od Czarka, jak przebiegać piwną milę poniżej 8 minut, więc myśmy się spotkali, jak ja piłem, ty piłeś na ostatnie kółko, a ja na trzecie, nie?
A żaden trik. A, przypadek.
Szczegóły.
<laughs>
Ja bardzo dużo czasu straciłem między trzecim czy czwartym. Przy ostatnim piwie bardzo...
Najwięcej czasu się zyskuje albo traci na piciu piwa. Tu bieg ma drugorzędne znaczenie.
Jak cała impreza?
Impreza to pewnie widzicie na nagraniu.
Świetna impreza.
Wszyscy się śmieją. Grill tu gdzieś się pali w tle, zaraz pójdziemy na jakąś kiełbasę. Browar spółdzielczy w Pucku tutaj serwuje też piwka.
Bardzo dobrze.
To były 3 porady od Czarka. Na razie.
Dzięki, na razie.
To już na trzeźwo, powiedzmy. Impreza mega, mega. Dużo, dużo lepsza niż na jesień. Bo na jesień była gorsza pogoda, to jest numer 1, tak? Ale teraz było ponoć 2 razy więcej ludzi. Food truck był blisko, był beer truck od Puckiego blisko. Po coś, lody były? Świeże lody, było masa atrakcji przy samej mecie, czy też starcie. Ja powiem wam, że no imprezka ewoluowała w ogóle w, nie wiem, potęgowo, że tak powiem.
Znaczy impreza się rozwija po prostu. No.
Świeci znowu słońce, chwilę przerwy. No generalnie impreza ewoluowała na nowy poziom. No było dzisiaj mega. Tyle ludzi, wszyscy się tak dobrze bawili. Ja mimo, że się stresowałem, pobiłem swój czas. Oficjalnie będzie na Facebooku, ale jestem z siebie zadowolony. No generalnie teraz może o moich błędach w trakcie biegu. Uważam, że powinienem biec szybciej. Bym zyskał szybciej na pierwszych dwóch kółkach. No tam mogłem zyskać jakieś cenne sekundy, a się bałem, że może tam, wiecie, puszczę jakiegoś żyga małego.
Moim zdaniem piwa tak samo piłeś, a
Tak.
Kondychą powinieneś tu szybciej trochę przebiec.
No, jest progres, ale mi się wydaje, te 30 sekund jakbym biegł szybciej, to by było jeszcze lepiej. Mega, mega impreza. Kurczę, zabawa też przednia. Wszyscy się cieszyli, że biegają. Cieszyli się, że biegają. Dziękujemy za organizację, dziękujemy za imprezę. Mega zabawa.
Za dobrze spędzony czas przede wszystkim.
Tak, ja mam nadzieję, że z każdą kolejną imprezą będzie coraz to więcej ludzi.
Dziękujemy i trzymajcie się.
Pozdrawiamy. Trzymajcie się.
Na razie.
Na razie.